I dzisiaj porozmawiamy sobie z Piotrem o tym, jak można taką ładowarkę zainstalować w miejscu, gdzie mieszkamy, czy w miejscu, gdzie mamy firmę, tak aby pozyskać nowych klientów, tak aby ta infrastruktura, którą mamy w Polsce, rozwijała się za każdym razem. Dlaczego ten pomysł ładowarki?
Pomysł ładowarki wziął się stąd, że tak naprawdę jestem użytkownikiem dwóch aut elektrycznych. Ja i z, z żoną mamy swoje auta elektryczne. Mamy również swoje ładowanie, najtańsze, jak to mówią, z gniazdka jest w domu, mamy wallboxa, ładujemy się również w domu, ale niejednokrotnie zjeżdżam z trasy, muszę za chwilę znowu wyjechać i najbliższa ładowarka tutaj, taka w miarę szybka, jest na Tesli, dokładnie dziewięć kilometrów stąd. Ale że jest to miejsce bardzo korkogenne, wiedziałem, że jest możliwość przydziału mocy, była moc. Więc kto pierwszy ją dostał, to mógł z tym prądem coś yy, yy, zrobić. Sam proces projektowania, no trwało to rok i osiem miesięcy. Naprawdę od samego pomysłu do realizacji postawienia to jest bardzo długa droga. Okres oczekiwania i zapłata za, yy, za ten prąd jest zupełnie inna.
Bo tutaj bardzo często panuje taki mit, że to wina U D E T u wszystko i że to oni za późno przyjechali podpi- podpiąć tą ładowarkę, czyli to bardzo często się zdarza.
Nie. Nie. Powiem Państwu szczerze, nie. Powiem Państwu szczerze, że naprawdę, przepraszam, wejdę w zdanie, że U D E T od zgłoszenia naszego, całej dokumentacji, oni mają, jeśli w dokumentacji całej zgłoszonej jest wszystko zgodnie z ustawą, czyli są wymalowane, są znaki, są oznaczenia, jest wszystko zrobione tak, jak ma być, to tak naprawdę U D E T ma czternaście dni przyjechać i to odebrać. I u nas to się odbyło dnia piętnastego. Wszystko zależy od uczestników. Jeśli rzeczywiście użytkownicy będą się ładować tylko i wyłącznie w domu, no to taka inwestycja będzie słaba, no, no, no będzie to słabo wyglądało. Ale jeśli rzeczywiście się będą ładować, to ja też myślę, że te ceny, e, sami Państwo widzicie, co E K O N robi dzisiaj, taryfy dynamiczne. Też się nad tym zastanawiam, może od przyszłego roku też popatrzę, e, jak będzie sytuacja wyglądała na rynku. Ja mam na dzień dzisiejszy stopę zwrotu policzoną na pięć lat. To też jest jakby tutaj nawiązana współpraca z Elocity. Ja jako administrator tej ładowarki widzę ilości ładowań, e, kilowaty, czas, jaki spędza na, na ładowaniu. To są, to są takie podstawowe e, parametry. No i oczywiście ja tutaj w, tam w panelu tym administracyjnym sam ustawiam sobie tutaj tą cenę, więc e, to jakby jest w stu procentach zależne od, od właściciela stacji. Jeśli chodzi o ładowarkę Alpitronika, tak naprawdę koncepcja wzięła się stąd, że jeżdżę bardzo dużo po Europie i osiemdziesiąt procent ładowarek w Europie to jest Alpitronic. Nigdy mnie nie zawiódł, nie miałem z nim problemów z ładowaniem.
Pamiętajcie o tym, że to Wy również możecie rozwijać elektromobilność w Polsce. I ja właśnie tym odcinkiem chciałem Wam pokazać, że jeżeli chcielibyście, żeby ta elektromobilność w Polsce rozwijała się szybko, dynamicznie, weźcie w sprawy w swoje ręce, montujcie ładowarki.